Ja płynę w zanurzeniu. Kontakt. Ty, ja ich widzę.
Są kontakty.
Przodu są.
Za nami eskorta. Przed nami chyba konwój. O kuźwa. Tu trzeba być cichutko.
Na halb. Albo na Langsa.
Na Langsam.
Dobra.
Zresztą ja najpierw spróbuję obczaić sytuację.
A ile ten ubocik, jaki duży kiosk? Pelotka. Dwie pelotki. O kurwa.
Kacper prawo tył, trzy niszczyciele, Chrisu lewy tył, trzy niszczyciele. Płyną w naszą stronę.
Widzę. Widzę. No to na Klein.
Trzy.
Nie będziemy szarżować.
To nawet peryskopu nie wysuwajcie. Podpłyniemy sobie do przodu.
Jaka jest wysokość fal?
Ja lang...
W ogóle.
Mamy 5 metrów na sekundę. Wiatr. To będzie metr. Metr. Ja zejdę sobie na 25 metrów. I na Langsamę polecę do przodu. Tam mamy chyba jeszcze z 10 km, ja sobie zejdę głębiej.
60. No, ja będę chodzić.
Pingują.
Pingują?
Pingują cię?
Tak.
O nie, to ja schodzę na razie.
A jak? Puścił. Już, tak. Centralnie na ciebie.
Co, na Chrisa?
Tak, centralnie na niego.
O fuck.
Będzie miał.
Głęboko Chrisu jesteś?
110.
O, to może nie będzie źle.
No widzę, jak leci to. Na...
Ej, dobra eskorta tu jest, kurde. Pewnie też na weteranie.
Uuu, dostaniesz.
Nie.
Patrz, no jak nie? No popatrz, obok niego spadnie.
Oj no, zatrzęsło mi.
O!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć kolumn. Tam po bokach też eskorta. Ja pierniczę.
No jak płyniesz do środka, puścisz z rufy.
Na samym froncie jakiś... Ty, to nie jest niszczyciel, to krążownik chyba.
No. Góry.
No.
Wczoraj tu no, rzeczywiście, no. Różowy.
Widzę tankowce.
Tankowce. O, jakiś ten jest. Pasażerski duży. W prawej kolumnie.
Na F12. No, na F12 robisz to?
Tak, tak, tak. Oj, będzie w co strzelać.
Uhuhu. Mhm, 102, niski poziom.
O, fuck, mnie też pingują. Ale tylko jeden sygnał poszedł. Pocisnę agresywnie.
Się wybił do przodu. Trzeba cisnąć.
Cisnę na pełnej na 160 metrów.
60 metrów schodzić?
160, no.
40. To bezpieczno chyba. Niebezpieczno tak schodzić czasami.
No, niebezpiecznie, ale może dupę uratować.
Wymaga tego sytuacja.
190 metrów do dna.
No słuchaj, tu jest dno na takiej głębokości, że i tak rozwali ci kadłub. Tak mi się wydaje, także... Rzucają bomby gdzieś za mną na starą pozycję.
Kritisch. Cały czas przy mnie. Mnie przed chwilą pingowali chwilę.
Oni są ogólnie przy nas wszystkich. Od Kacpra trochę odpłynęli.
Ja mogę przyspieszyć i szybciej stąd ucieknę, tym lepiej. Ta flota już jest.
Ej, niszczyciele walą do sztukasów naszych. Patrzcie.
No, pospadały wszystkie już.
Nie, patrz ile leci.
Gdzie one są?
Przybliż sobie. Z przodu konwoju.
A no rzeczywiście.
Ruszam do akcji.
On spada czy skacze? Spada. Aha, spadł już. Jeszcze pilota mogli.
Dobra, ja będę atakował.
Tego krążownika?
Ta, na początek.
Z rufowych?
No, mam jedną.
Jak się nerwi. Zaraz ten jakoś dziwnie płynie. Dobra, stoję na tej wielkości. Ja się będę nie hamuję.
Paszła.
O! Leci! Schowaj peryskop.
No, zaczynamy zabawę.